Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś cię obserwuje, że w ciemności czai się coś, czego nie potrafisz wyjaśnić? Wśród miejskich legend i opowieści o niewyjaśnionych spotkaniach istnieje jedna, która budzi szczególny niepokój. The Smiling Man, znany również jako Grinning Man. Tajemnicza postać o nienaturalnym uśmiechu, widywana przez świadków w różnych zakątkach świata. Kim jest, skąd się wziął i dlaczego tak wielu ludzi po spotkaniu z nim czuje czysty, pierwotny strach? Legenda o Smiling Manie narodziła się w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Jedno z pierwszych udokumentowanych spotkań miało miejsce w New Jersey w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, kiedy to dwóch mężczyzn, Woody Derenberger i jego przyjaciel, natknęło się na istotę znaną jako Indrid Cold. Twierdzili, że widzieli wysokiego, szczupłego mężczyznę w błyszczącym stroju, który miał szeroki, niepokojący uśmiech i komunikował się z nimi telepatycznie. Od tego czasu relacje o tajemniczej, uśmiechniętej postaci zaczęły pojawiać się na całym świecie. Świadkowie opisują go jako wysokiego mężczyznę o nienaturalnie długich kończynach i twarzy zastygłej w przerażającym grymasie. Czasem pojawia się w zupełnej ciszy, innym razem podryguje w niepokojący sposób, jakby poruszał się według jakiejś dziwnej choreografii. Jedni twierdzą, że to istota z innego wymiaru, inni, że demon, a jeszcze inni, że zwykły psychopata szukający ofiar. Relacje świadków są zgodne co do jednego. Spotkanie z nim zawsze budzi paraliżujący strach. W jednym z najsłynniejszych przypadków, który obiegł internet w dwa tysiące dwunastym roku, młody mężczyzna opisał swoje spotkanie z tajemniczą postacią w nocy. Twierdził, że podczas spaceru zauważył w oddali wysokiego mężczyznę w garniturze, który stał pod latarnią. Mężczyzna nagle zaczął poruszać się w sposób przypominający taniec, nienaturalny, nieregularny, jakby jego ciało nie było do końca pod jego kontrolą. Gdy świadek próbował oddalić się, tajemnicza postać ruszyła za nim, poruszając się coraz szybciej, ale bez wydawania dźwięku. Mężczyzna uciekł do domu, ale do dziś nie potrafi wyjaśnić, co właściwie zobaczył. Kim tak naprawdę jest Smiling Man? Istnieje wiele teorii. Niektórzy łączą go z miejskimi legendami o istotach z innych wymiarów, podobnie jak Slenderman czy Mothman. Inni twierdzą, że to demon, który żeruje na ludzkim strachu. Są też teorie mówiące, że Smiling Man to po prostu psychopatyczny stalker, który znajduje przyjemność w przerażaniu przypadkowych ludzi.
Co ciekawe, w niektórych relacjach SmilingMan jest powiązany z tajemniczymi zaginięciami. Istnieją historie o ludziach, którzy po spotkaniu z tą postacią zniknęli bez śladu. Czy to zbieg okoliczności, czy może coś więcej? Legenda o Smiling Manie to jedna z tych historii, które wkradają się do umysłu i nie pozwalają o sobie zapomnieć. To, co przeraża najbardziej, to nie tylko jego nienaturalny uśmiech, ale fakt, że nie wiadomo, kim jest i czego chce. Może to tylko miejska legenda, a może gdzieś tam, w cieniu nocy, naprawdę ktoś cię obserwuje i kiedy się odwrócisz, zobaczysz szeroki, nieludzki uśmiech.